Cześć, witam serdecznie z tej strony Konti w kolejnym materiale z Last Epoch. Tak jak w poprzednim zapowiadałem, pojawiłem się również i przy Soulfire Bastion Dungeonie, w którym to również po raz pierwszy wejdziemy sobie do środka i zobaczymy, co się tam dzieje. Mam już kluczyk, jeszcze tylko wam tutaj pokażę, gdzie on się znajduje. Dla przypomnienia, pokazywałem to w poprzednim materiale, ale jak ktoś nie trafił na niego, no to może niekoniecznie być świadom tego, ale zobaczymy. Tutaj widzę w porównaniu do e, poprzedniego dungeonu e, mamy tier pierwszy od levelu czterdziestego piątego od razu, więc e, trzeba przejść pierwszy, żeby odblokować kolejne. Tu już jest więcej modyfikatorów, jest na pewno dużo trudniejszy ten dungeon, no ale też więcej nagród. I znajdujemy się w Imperial Era. I jak mamy Outcast Camp, czyli to miasto powiedzmy wyjściowe, no kierujemy się do Risen Lake i stąd możemy odbić do Felwood i do Soulfire Bastion. Więc przechodzimy przez Soulfire Keep do Soul Furnace i będziemy walczyć z Kremoriusem. Tak mnie tutaj kolega nieumarły Green the Soul Gambler oświecił.
It is. I have no desire. My friend remembers Soulfire.
Kremorus.
You put some don't what I will.
Tak się będzie nazywał ee, bosik.
It's burn one of those soul embers up, and you may be able to protect yourself from the fire.
Już? Dobra. Tak się będzie nazywał bosik tego dungeonu. Tutaj mam Soulfire Shielda jakiegoś, mechanika dungeonowa. Soulfire... Oj, coś mnie tu bije. Tu już są moby. <clears throat> Ability gain while inside the Soulfire Bastion. Toggles between fire immunity and necrotic immunity at the cost of one soul ember. A i tu soul embers zdobywamy. Hmm. Chyba poprzez po prostu zabijanie potworków. Dobra, w ten sposób to działa. Jak są ognie, to musimy mieć czerwoną, ognistą tarczę. A jak jest necrotic damage, to musimy mieć te tarcze na nekrotyczne obrażenia. Nie wiem, czy to się tak tłumaczy. Uznajmy, że tak. Okej. No i te emberki się nabijają, jak widzę, e, poprzez zabijanie potworków, więc nie ma problemu, nie ma ich aż tak, nie będzie ich aż tak mało, więc będzie można śmiało się tutaj przełączać między tymi typami obrażeń, żeby mieć tą tarczę obronną. E, aczkolwiek ja tu będę chciał standardowo w miarę szybko przebiec, e, więc e, nie będę się tu jakoś specjalnie zatrzymywał, rozdrabniał i szukał jakichś super fajnych ciekawostek, znajdziek i tak dalej i tak dalej, żeby po prostu wam pokazać, jak ten dungeon wygląda oraz tego bossa, którego ja, jak już wspomniałem, sam również nie widziałem. Mhm. No i ten, ten Fire i Necrotic Damage tutaj przypuszczałem, że mógłbym sobie po nim po prostu przebiec z racji właśnie tego levela nadwyżkowego, który mam. No, tam jest przejście, dobra, tu są jakieś drzwiczki, czyli musimy iść tędy w dół. Mhm, No i po ogniu sobie idę, mam czerwoną tarczę. Jak się napatoczy mnie jakaś nekrotyczna e, podłoga, to wtedy będę musiał zmienić tę tarczę za pomocą klawisza D domyślnie. To my tu mamy Shrine of Frozen Hive, dodatkowe lodowe żuczki. Dwa przejścia są. No tutaj to jest tak samo, standardowo widzę, że te dungeony są wszystkie zbudowane tak samo. E, tier three affix, dziesięć procent increase damage health. First purchase from the Soul Gambler is a rare item with a random tier affix. Dobra, Sealed affix. Sealed affix to jest chyba ten taki, którego się nie da ruszyć, ale on jest niewliczany w pulę modyfikatorów w przedmiocie. No bo tu tego ziomka idziemy za te prawdopodobnie emberki, które zbieramy. Je zmieniając tarczę, wykorzystujemy jednego Soul Embera, a później będziemy mieć taki handel u tego e, truposza, którego spotkaliśmy przed wejściem, taki dodatkowy gambler. To jest e, ten profit w tym dungeonie. Tak jak wspominałem, każdy dungeon ma inne mechaniki, inne bossy i inne rodzaje nagród. Pierwszy dungeon, o, z Shatter Strike'a, pierwszy dungeon Temporal Sanctum to był właśnie e, do tworzenia przedmiotów legendarnych. Drugi dungeon, który przynajmniej w mojej kolejności, czyli to był ten z poprzedniego materiału, coś tam Arbor, zapomniałem, Lightless Arbor, to tam przedmioty się chyba dostaje w zależności taki, takie, takie ryzykowne zagranie. Akurat ja spartoliłem w ostatnim materiale, że po prostu nic tam kasy nie włożyłem, więc miałem pusty skarbiec. Ale polega to najprawdopodobniej na tym, że czym więcej tam hajsu włożymy i tak dalej, to możemy ciekawsze rzeczy wyjąć, więc tu będzie takie, wydaje mi się, spoko miejsce do zutylizowania nadwyżki złota. No a tu będziemy właśnie te emberki, będzie można kupować jakieś rzeczy od tamtego truposza czekającego na nas przed wejściem. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. A jak sobie zabijemy bossa. Tylko moment, bo zgub-, zgubiłem się w labiryncie. Zamknięte, zamknięte, zamknięte. Tam jest ślepy zaułek. Mm. No kawałek mam do nadrobienia, szczerze mówiąc. Tamtędy sobie przejdę. Na to wygląda, że tam dotrzemy do przejścia. No, widzę gostka, chyba jest ten truposz. Ale w ogóle nie widziałem na ziemi Necrotic damage'u. Siema. Karteczki jakieś. You have found a fighter leather protected by the wards.
I have managed by ignite.
Ward protected leather.
I will take your failure to respond to these letters as an admission of my superiority.
Dobra. Search for the Fire Leash.
Advise that you may save face by waxing my greatness now, before the
O, widzę, widzę coś. I see something. Będzie boss. Będzie dungeon boss. Uh, each non-exalted affix on an exalted item from the Soul Gambler has a ten percent chance to roll twice within its range and pick the higher value. Increase enemy damage and health. Proceed. Dobra, wjeżdżamy na bosika. Soul Furnace. Zobaczymy, jak będzie bosik wyglądał, jaka będzie mechanika walki. Czy zdążę ją zobaczyć w ogóle? Kolejny, dobra.
Before you dare to gloat over
Czy zdążę zobaczyć tę walkę, no bo tak jak wspominałem, overlevel.
blade of fire.
Fire Lich Cremorus. Znaczy no tu trzeba będzie operować tymi, bo z tymi, tymi emberkami, nie? Zmieniać te typy obrażeń, bo on tam widać było, że z necrotic damage'u atakował. Więc gdybym stał, to bym dostał damage.
The fire!
Mhm. No, także tu mechaniki walki niestety wam nie pokażę. Ashes of Immortality. Fire resist fire damage, chance on hit to gain two ward per ignite and damned on the target and thirty ward per ignite and damned on you. One second cooldown, increase cast speed, ward retention, fire damage, necrotic damage. No, fajny motyw pod y, granie właśnie pod fire necrotic i tak dalej. You have found the ladder.
Do you remember how it felt to be cold?
No i mamy gamblerka po drugiej stronie.
Before we had the Emperor.
Hey, fancy a deal?
Ma potencjał? Nie ma potencjału. Cześć, szkielecik.
Fantastic work! Formosus will clatter with delight when I give him my report. Now about those soul embers.
trzysta dwadzieścia osiem mam.
Care to let me see your haul, friend?
Soul Gamble, okej. No fajnie to wygląda. trzysta dwadzieścia osiem. Mhm. Nie ma mieczy? Nie ma mieczy. Rogue Bow, Quivery, Sceptry. Nie ma mieczyków dla mnie. Armor.
Hmm.
Ice Barrage. Exalted Item.
Yeah, lucky you.
sto dwanaście do many, nice. No i tak to widzę wygląda.
Oh, lucky you.
trzy do Glaciera, sto jedenaście spell damage, ale fajne. Pod, pod Mage'a właśnie na ten. Na Glacier. Glacier build.
Oh, lucky you.
osiemnaście do Inta. Dobre, dobre. Akcesorium. Physical damage tu mam sealowane. First item tam było, że no właśnie jest tier trzy armor sealed. Sealed affix tier trzy, tak, to było to co kurde. Właśnie ten modyfikator miałem, że Że on będzie... Pierwszy kupiony item będzie właśnie miał ten Sealed Affix i pierwszy kupiony item trafił się akurat rzadki, a nie ten. A nie e, Exalted. Nie wiem, jeszcze jakiś kołczan kupimy tak dla beki. Strasznie dużo Exalted itemów dropi, no.
You.
Bow attack speed, physical damage. I jeszcze bow attack speed nad kreską. Dobra, za trzydzieści trzy już chyba nic. O, tu jakiś helmet za dwadzieścia pięć.
Mm-hmm.
No i dobra. I tak to mniej więcej wygląda.
Fantastic work.
Ten dungeon, no to wygląda.
Formosus will clatter with delight when I give him my report.
Eee, no spoko. Bosik na pewno na wyższych tierach będzie bardziej wymagający.
Now about those soul embers.
Może jak będziecie chcieli, to dajcie znać, to nagram może z wyższych tierów też coś, jakieś runy, że jeżeli by ktoś był zainteresowany zobaczeniem na wyższych tierach, jak to wygląda, czy jest odczuwalna różnica. Na pewno będzie, tylko czy już na drugim poziomie tego dungeonu bym tę różnicę odczuł, czy nie, to tak naprawdę się e, dopiero okaże. Jeżeli, do jak na niego pójdę, tak szczerze mówiąc. Coelim Pass. Oj, coś mi się na nabugowało, naklikało. Gdzie ja to jestem? Aha, tutaj wyszedłem przy arenie. Coelim Pass. Gdzie ja to jestem? Aha, obok Heoborei. Tu mnie wyrzuciło w Divinerze, obok Heoborei. No dobra, to tyle by było na, na teraz. Ja wracam do End of Time'u, dajcie znać, co o tym sądzicie, jak się wam podoba system tych dungeonów, jeżeli, e, jeżeli nie graliście w Last Epoch albo graliście dawniej i nie przekonywało was nic do tego, żeby wrócić do gry po kolejnych aktualizacjach, więc yy, no, na pewno te dungeony wprowadziły dużo nowości, no i już niedługo, tak jak wspomniałem w poprzednim materiale, omyłkowo mówiłem, że szesnastego wychodzi, a jednak dziewiątego marca, czyli już niedługo, za pięć dni, cztery w sumie, mamy dziś yy, piąty dniu nagrania jest piątego marca, więc dziewiątego marca otrzymamy patcha zero dziewięć, czyli długo wyczekiwany multiplayer oraz, no, jak to w nowych patchach, na pewno jakieś nowe rzeczy, nową zawartość. Przypuszczam również, że nowe przedmioty, sety jakieś może i tak dalej. Mm, więc no, widzimy się już niedługo w eterze w zero dziewięć, na Twitchu przede wszystkim, bo, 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 bo tam będę zdecydowanie częściej się pojawiał niż na YouTubie. Tak więc zapraszam na streamy, jak macie ochotę, możecie zostawić tam już followa i jakieś tam na innych mediach społecznościowych również. Wszystkie linki będziecie mieć pod tym filmem. A gdyby ktoś z Was chciał nabyć Last Epocha, to śmiało. Zostawię Wam linka do Nexusa, aczkolwiek przy obecnym kursie dolara jest to zdecydowanie nieopłacalne kupować tam, no chyba że chcielibyście dorzucić się do mojej skarbonki, to wtedy parę groszy z takiego zakupu w Nexusie wpada. Aczkolwiek na Steamie czy na innych stronach na pewno będziecie mieć taniej. Także do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia w następnym materiale. Widzimy się na streamach. Trzymajcie się, cześć.